Raz, raz, ruszamy. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji tego, co się dzieje na rynku Bitcoina i też na rynku Ethereum. Pamiętajcie proszę, nie są to ani porady, ani rekomendacje inwestycyjne. Dziękuję bardzo serdecznie za to, że film z przed pięciu dni miał aż osiemnaście tysięcy wyświetleń i półtora tysiąca łapek w górę. Również dziękuję za Wasze komentarze. Pytaliście dodatkowo właśnie o Ether po raz kolejny, stąd dzisiaj powiemy o Bitcoinie po zaprzysiężeniu prezydenckim, plus jeszcze naturalnie powiemy o rynku Ethereum. Co jest najważniejsze, wokół ostatnich wydarzeń, ogólnie, globalnie, światowo, jeżeli chodzi o inaugurację prezydencką, w internecie, patrząc na komentarze, patrząc na wiadomości, patrząc na filmy, moi drodzy, był totalny chaos. Były analizy i wzrostowe, i spadkowe, nadmiar informacji, ale to, co przedstawiałem pięć dni temu, gdzie mówiłem o tym, żeby skupić się na strukturze ceny, że naturalnie mamy inną cenę i inny czas niż zawsze, ale struktura jest ta sama, ponieważ dominujący kapitał na rynku się nie zmienia w tym momencie. To zobaczmy, jaki był tego rezultat w ujęciu tego, że było bardzo ważne wydarzenie, które wpłynęło na dobrą sprawę na cały świat, ponieważ było to wydarzenie w Stanach Zjednoczonych, a wiadomo, wszyscy na nich patrzą. Naturalnie nie są to porady ani rekomendacje inwestycyjne, nie zakochujmy się w tych scenariuszach, ale spatrz, patrzmy na to po prostu z poziomu statystyki i tego, co działa, co funkcjonuje, bez nadmiaru informacji, bez czytania newsów i bez zapychania sobie głowy właśnie rzeczami, które tylko dają pozór wiedzy, a są tylko zaledwie byle informacjami. Jedziemy. Czyli tak, <clears throat> pięć dni temu Bitcoin i Ethereum wystrzeli, taki był tytuł, który w siódmej minucie dwadzieścia trzy informowałem o tym, że ta struktura cenowa, która była poprzednio, jeżeli chodzi o cykliczność rynku Bitcoina, ma dużą szansę się powtórzyć. Dlaczego? Ponieważ między innymi przed ostatnią inauguracją prezydencką, która była dwudziestego stycznia, czyli moi drodzy dwa dni temu, cena zrobiła dokładnie to samo, a raczej zrobiono transakcjami na rynku to samo, co zrobiono przed poprzednią inauguracją w siedemnastym roku, gdzie też inaugurowany był Trump. Co, moi drodzy, moi drodzy, się wydarzyło, o czym też Was informowałem, to to, że cena naturalnie zamarkowała nowy dołek, była zebrana płynność. Naturalnie wiele osób podchodzi do rynku tak, że jak jest nowy szczyt, to uważają, że będzie jeszcze wyżej cena, a gdy jest nowy lokalny dołek, to uważają, że cena będzie spadała jeszcze niżej. No niestety, ale to na rynku raczej nie funkcjonuje. No i zobaczmy proszę, co się wydarzyło. Nowy lokalny dołek, dynamiczny powrót, to samo zrobili ostatnio, nowy lokalny dołek, dynamiczny powrót i dalej określałem, że przed nami jest ruch w kierunku stu ośmiu tysięcy dolarów, czyli lokalny wzrost, korekta i dalej ruch wzrostowy.
Co się faktycznie wydarzyło? No, widzicie sami po tych pięciu dniach, że cena wzrosła, wykonała korektę i mieliśmy kolejny ruch. Czyli, moi drodzy, mimo tego, że była kolejna inauguracja prezydencka, mimo chaosu medialnego, cena i tak zrobiła to, co miała zrobić. Dlaczego? Bo ta wierzchnia warstwa, media, nadmiar informacji, jest to sposób, w jaki steruje się e, masami osób, sorry za takie logistyczne podejście, ale chcę to jak najbardziej, wiecie, tak wytłumaczyć zero-jedynkowo, które podejmują te osoby decyzje emocjonalne, czyli czekają na jakieś informacje, że niby to zmieni cały świat i potem załóżmy, gdy rynek się rozpędza, to wierzą, że faktycznie jest to dzięki tej informacji. I naturalnie te informacje wpływają na rynek, bo ludzie na to reagują, czyli kapitał do rynku dochodzi albo odchodzi, ale dużo wcześniej przed tymi informacjami znaczna część kapitału już jest w rynku. dziewięćdziesiąt procent tego, co widzicie, jest to tak zwany inside trading. To, że ktoś o czymś, moi drodzy, mówi, już wcześniej było to przygotowane, już wcześniej zostały pod to zbudowane struktury. To, że ktoś dowiaduje się o tym, że jakiś bank inwestycyjny inwestuje w dany projekt, to, moi drodzy, już jest najczęściej hen, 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 daleko, długo po faktycznych transakcjach ludzi, którzy to wszystko planowali. Zresztą nawet w roku dwa tysiące dwudziestym drugim taka jedna analiza, którą udostępniłem a propos cykliczności rynku Bitcoina, ona wskazywała cały ruch na najbliższe lata, który po prostu został zrealizowany prawie że jota w jotę. Więc też to pokazuje, że Bitcoin jest ułożony, bo ogólnie rynki są ułożone. Naturalnie to nie znaczy, że wiecie, każdy ruch co do sekundy przewidzisz, bo to jest niemożliwe, takie rzeczy nie istnieją, nie ma żadnej szklanej kuli, ale jeżeli wiesz, na co zwracać uwagę i pojawiają się warunki, które potwierdzają właśnie to, że to miejsce jest relatywnie dobre, to po prostu jest to szansa na to, że faktycznie cena po prostu wykona dany ruch. Dobra, czyli tak, ostatnia aktualizacja lokalnie zrealizowana, przejdźmy sobie dalej. To, gdzie jesteśmy dzisiaj na rynku Bitcoina, nie jest to żadne nowe miejsce. Naturalnie cena i czas jest inna, ale na to nie zwracamy zbytnio uwagi. Patrzymy na strukturę. Po czwartym halvingu była konsolidacja, wyjście górą, chwilowa korekta. Zwróćcie proszę uwagę, że to samo było po trzecim halvingu. Mieliśmy, moi drodzy, konsolidację, wyjście górą, chwilowe zatrzymanie się ceny i spójrzcie na to, że następnie, gdy spojrzymy nawet na drugi, tutaj drugi halving, było to samo. Konsolidacja, wyjście górą, zatrzymanie chwilowe się ceny, czyli powtarza się cykl, który następował po wszystkich halvingach. Dobra, idziemy dalej. Dalej, moi drodzy, najczęściej pohalvingowo ten okres od okolic stycznia do kwietnia, maja był to okres prowzrostowy. Tak było w cyklu po halvingu, moi drodzy, numer trzy.
Ten okres był wzrostowy, czyli patrząc od dnia dzisiejszego do okolic marca, kwietnia, nawet w niektórych przypadkach maja, był to trend prowzrostowy. Tak było również po drugim halvingu, gdzie też były to obszary prowzrostowe i patrząc po pierwszym halvingu też były to obszary prowzrostowe. Aż do samego kwietnia, maja, czyli teoretycznie patrząc na aktualną strukturę ceny, ten najbliższy przystanek, od którego może być jakaś znacząca korekta, ja nie mówię, że po drodze jej nie będzie, ale chodzi mi, że tak statystycznie na razie taki ogólny obraz rynku pokazuje nam to, że teoretycznie przed nami najbliższe trzy cztery miesiące będą miesiącami dalej wzrostowymi, tak? Jeżeli chodzi o poziom, który powinien zostać zrealizowany, to zwróćmy proszę uwagę na to, że e, patrząc na ten okres właśnie po wyborach, e, po korekcie listopadowej, <clears throat> jeżeli chodzi również o poprzednie przypadki na rynku Bitcoina, to najczęściej właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, te trzy cztery miesiące dalej były prowzrostowe i takim poziomem minimum do zrealizowania przez te trzy cztery najbliższe miesiące uważam, że będzie tutaj okolice stu trzydziestu, może i nawet stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za jednego bitcoina, czyli najbliższe te trzy cztery miesiące to jest właśnie poziom, który jest tym dla mnie minimalnym poziomem, który powinien zostać zrealizowany. Czy jeżeli będzie sto osiemdziesiąt, rewelacyjnie. Ja chcę się, kochani, mylić, niech będzie nawet pięć milionów za jednego bitcoina już jutro. Ale dziś mam dziś i dzisiaj jeden bitcoin kosztuje sto pięć tysięcy dolarów. Nie będę wróżył, że nagle, moi drodzy, jutro będzie pięćset tysięcy, bo tego nie wie nikt. Tylko chodzi o to, żeby statystycznie określić ramy czasowe i potem obszar, do którego prawdopodobnie po prostu cena dojedzie, brać swoje z rynku i powtarzać to, nazwijmy to, w nieskończoność, tak? Bo takie oczekiwanie tego, że zawsze co do dnia będzie wszystko opisane co do dolara, takie rzeczy, moi drodzy, nie istnieją po prostu. Stąd przed nami myślę, że bardzo ciekawy czas, stąd też jest ta aktualizacja. Patrząc bardziej technicznie, to tak, co wyciąga tą cenę coraz to wyżej? Strefa cenowa, o której mówiliśmy dwa tygodnie temu, do której była aktualizacja pięć dni temu. Jak wiecie, ona pięknie cenę, tutaj, tutaj, moi drodzy, cena pięknie zareagowała tutaj w tym miejscu w okolicach osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów. Jest to strefa, która sięga aż osiemdziesiąt jeden tysięcy dolarów. Była to strefa, w oparciu o którą określaliśmy aktualnie trwające wzrosty. Teraz, moi drodzy, już cena odjechała, ponieważ zamiast dziewięćdziesięciu pięciu mamy cenę na poziomie sto pięć tysięcy dolarów, lecz ta strefa nadal jest i nie ma co wróżyć, na siłę przyspieszać tego procesu. Ta strefa jest, jest ona widoczna, powinna ona wyciągać tą cenę w kierunku stu dwudziestu, stu trzydziestu, niech może i nawet będzie to sto trzydzieści pięć tysięcy dolarów.
Ale moi drodzy, patrząc bardziej lokalnie, czy coś jest pod ceną? Naturalnie te okolice dziewięćdziesięciu pięciu, stu tysięcy dolarów jest to też bardzo ciekawa przestrzeń pod to, aby był to bardziej lokalny poziom, który ma szansę tą cenę po prostu dalej wyciągać. Nawet w ok-, w przypadku jakiejś lokalnej korekty ta cena powinna odbijać tutaj w okolicach, e, ten pierwszy poziom, e, gdzie powinno nastąpić odbicie, okolice stu tysięcy, dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, taka właśnie tutaj jest pod ceną ważna, ważna strefa. Więc moi drodzy, tak, ogólnie ja prywatnie oczekuję dalej ruchów prowzrostowych. Jeżeli jakimś cudem nastąpiłaby korekta w okolicy tutaj stu czy dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, to będzie to strefa, w której po prostu na, powinno nastąpić dalej odbicie. E, stąd, e, myślę, że wszystko jest jasne. Bardzo mnie cieszy, że ostatni opis, aktualizacja, analiza, przypomnienia dały rezultat i patrząc też na wasze komentarze, za co wam, za co wam bardzo serdecznie dziękuję, widzę, że coraz więcej osób wylogowuje się z tego matrixa, e, inwestycyjnego pod tytułem patrzenie na każdy ruch i na każdego newsa, bo rozumiecie, że większość i tak już jest ułożona. Nawet, moi drodzy, dzisiaj, czyli w środę o dwudziestej, będzie live pod tytułem Trumpowe love na kryptowalutach. Dzisiaj będzie on o godzinie dwudziestej. Opiszemy tam bardzo ważne rzeczy wspólnie z Dominikiem, czyli Bitcoin, czy przed nami jest rajd na sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, jaka lekcja Trumpa nie wpłynie na rynek, a jak chcą, abyś myślał, czy altcoiny wreszcie będą, wreszcie będą miały swój sezon, czy Do-, Dogecoin ma szansę na osiągnięcie jednego dolara. Też opowiemy o tym, jak rozgrywamy spadki i też wzrosty na rynku, między innymi Bitcoina. Też wspomnimy o Trumpcoinie, bo wiemy, że jest to dla Was też interesujący temat. Żeby otrzymać link na to spotkanie, zapraszamy Was bardzo serdecznie do linku, który jest pod tym filmem, czyli rygielski radek kropka p l. Tam wystarczy, że zostawisz swojego maila. Na tego maila, który klikniesz, rzeczywiście chcę dostęp, na tego maila otrzymasz link do tego spotkania dzisiaj przed godziną dwudziestą. Więc dobrze, na razie, moi drodzy, nic złego na krypto się nie dzieje. Ja prywatnie dalej czekam taki ten, yy, przedział czasowy. Mam nadzieję, że jest w stu procentach zrozumiały. Najbliższe te trzy cztery miesiące będą, uważam, że kluczowe dla rynku, jeżeli chodzi właśnie o dynamikę, która może się pojawić. Dobra, to już było. Przejdźmy sobie dalej do rynku Ethereum. Ethereum, powiem wam, moi drodzy, szczerze tak. Mnie też to męczy, że ten Ether jest tak nisko i że nic się nie dzieje i że co chwila dochodzi do jakichś dziwnych sytuacji medialnych, bo ludzie mi podsyłają, ej zobacz, um, mamy jakąś ostatnią dramę, gdzie Vitalik Buter-, Buterin odpowiadał a propos jakiegoś hejtu w kierunku projektu i tak dalej, i tak dalej. Super.
Rewelacyjnie. Tylko że emocje odstawiamy na bok, spójrzmy, co robi kapitał na rynku. Kapitał na rynku Ethereum robi to samo, co robił w roku dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące dwudziestym od maja do okolic lipca. Czyli cała ta aktualna struktura, którą widzicie tutaj, moi drodzy, po prawej stronie, jest idealnie, że prawie tak sama, jak struktura, która była w roku, <clears throat> moi drodzy, <clears throat> dwudziestym w okolicach lipca. Czyli na ten moment to, że nic się nie dzieje, jest częścią rozkładania transakcji, a raczej efektem tego, jak dochodziło też w poprzednim cyklu na rynku Ethereum po trzecim halvingu, który był właśnie, moi drodzy, tutaj. Czyli patrząc bez emocji, po pierwsze, cena Ethereum nie jest w żadnym miejscu, e, chociażby ja tak prywatnie uważam i też posiadam Ethereum, e, żeby było dla mnie to coś, moi drodzy, negatywnego. Stąd ja prywatnie w aktualnej konsolidacji uznaję, że jest to jakiś obszar już dołków i dalej od nich oczekuję odbicia w kierunku czterech tysięcy, dalej cztery tysiące osiemset, naturalnie wyżej, wiecie, jest poziom sześć, siedem, osiem, piętnaście, sto, ale spokojnie. Na razie cena Etheru jednego to jest trzy tysiące trzysta. Jeżeli będzie cztery tysiące osiemset, dopiero będę się zastanawiał, co dalej. Chodzi o to, żeby do rynku podejść na zasadzie właśnie schodków, po kolei. Poziom zrealizowany, biorę swoje z rynku, przygotowuję się do kolejnego ruchu. Kolejny poziom zrealizowany, biorę swoje z rynku, przygotowuję się do kolejnego ruchu. Kolejny ruch jest niezrealizowany, nie mam dużej straty, wyciągałem wkład z rynku, jestem w stanie podjąć kolejną decyzję. Oczywiście w gigantycznym skrócie, bo są to godziny tłumaczenia, jeżeli chodzi, moi drodzy, o, o zarządzanie kapitałem i podejście do rynku. Stąd używam takich ogólników, mam tego świadomość, ale każdy mnie ogląda, osoby, które są początkujące, początkujące, zaawansowane, stąd, moi drodzy, też raczej staram się mówić tak, żeby wszystko było w miarę zrozumiałe, czy nawet jeżeli coś określam, to określam to strzałką, a nie wam, wiecie, czytam przez dwie godziny newsy, które dadzą wam nic. Jeżeli, moi drodzy, posiłkujesz się, jeżeli posiłkujesz się jakąś informacją albo gdzieś coś przeczytałeś i uważasz, że to jest dobry pomysł, aby na podstawie tej informacji podjąć jakąś decyzję, to rób oczywiście co chcesz, ale dla mnie prywatnie bardzo odkrywcze było to, że jeżeli chciałem jakąś decyzję podjąć na rynku, to po pierwsze musiałem zobaczyć, na podstawie czego dokładnie chcę podjąć tą decyzję, a następnie zbadać, czy wcześniej występowały takie warunki, czy załóżmy takie informacje, czy takie newsy, czy wcześniej one faktycznie wpływały na rynek w taki sposób, w jaki ja dzisiaj chcę podjąć decyzję. Bo muszą być ustalone warunki graniczne, na podstawie których podejmujemy decyzje, na które, i też na których podstawie, moi drodzy, odpuszczamy. Bo to jest niesamowite też, że na rynku często ja częściej odpuszczam decyzje, niż je podejmuję, bo nie ma tylu potwierdzeń i czy jakieś transakcje odjeżdżają beze mnie? Tak. Ale to jest życie.
Stąd po co mam się tym przejmować, skoro potem finalnie i tak wychodzi na moje. Tak więc też idea, kwestia odpuszczania jest <laughs> dużo ważniejsza, uważam, od kwestia podejmowania byle jakich decyzji. No brzmi to jak rzecz oczywista, ale ile osób zmienia swoją tą bazę decyzyjną, zależnie od tego, jak zawieje wiatr. Spada, to mówią, że będzie spadało. Wzrasta, to mówią, że będzie wzrastało. A co było ostatnio przy ostatnich dołkach? Nowe lokalne dołki, już spadamy. Na Twitterze, na YouTubie w formie postów dodawałem informację, że, że jest to tylko chwilowe. Te, te spadki, zaraz nastąpi odbicie. Zresztą w ostatnim filmie o tym, o tym mówiłem. Też jeszcze raz dzięki za taką, moi drodzy, waszą aktywność. Jest mi bardzo, bardzo, bardzo po prostu miło, tak po ludzku, że, że doceniacie, że, że, że korzystacie, że obserwujecie, że komentujecie. Dziękuję serdecznie. Też widziałem, że pytacie o, o Ripple. Ripple'a ja też posiadam prywatnie. Tylko, moi drodzy, co do Ripple'a, moim zdaniem problem jest tego typu, że oczywiście możemy analizować sobie, określać, że będzie za sześć dolarów. Na, jak najbardziej to, że Ripple będzie za sześć dolarów jest możliwe, naturalnie. Tylko że chodzi mi o to, że moim prywatnym zdaniem ja zbytnio na tym etapie nie analizuję Ripple'a, dlatego że on będzie po prostu częścią większej gry. Jako kryptowaluta, która pokonała S E C, nie, nie dla przyczyny chcą w Stanach S E C odsunąć w ogóle od regulacji krypto, ma powstać totalnie nowa, nazwijmy to, grupa osób, grupa regulacyjna, która ma właśnie zająć się regulacją krypto. Stąd idealną tutaj, nazwijmy to, kryptowalutą do tego, aby uczyć ludzi operowania w świecie krypto, między innymi kryptowalutami oczywiście. Uważam, że też będzie Ripple, bo ma świetną historię, świetnie zostało to stworzone, no bo sam Bitcoin wiadomo, że on nie da rady być walutą do codziennych operacji, ponieważ po prostu jego przepustowości na to nie starczy. Ale jeżeli chodzi o Ripple'a, uważam, że jest to jeden z projektów, który po prostu ja prywatnie posiadam, bo warto, uważam, że go posiadać chociażby tutaj z tego prostego powodu, jeżeli chodzi o tą historię, anturaż wokół niego, jaki będzie tworzony w przyszłości. Tak uważam. Pod względem transakcyjnym też to nie wygląda źle. Jak najbardziej myślę, że jeszcze, jeszcze raz Ripple powinien zrobić. Oczywiście widziałem już analizy pod tytułem Ripple za sto dolarów. Kiedy? Super. Dzisiaj jest trzy. Niech zrobi nawet te sześć, będzie sto procent. To jest rewelacyjny zwrot. Na innych rynkach tego nie ma. W tak krótkim czasie, przy takim małym nakładzie pracy, że sobie coś kupisz, poczekasz, wychodzisz. Stąd też, moi drodzy, nie zakochujmy się w tym, że ktoś gdzieś, gdzieś zrobił pięć tysięcy procent. No super ekstra, ale jakim kapitałem? Czy zrealizował zysk? Czy było to statystycznie w ogóle do przewidzenia? Czy był to fart? To jest jakby, wiecie, ktoś pluł sobie w brodę, że nie kupił losu lotto, bo jego znajomy wygrał pięć milionów dolarów, czy tam złotych. Jaki jest tego sens, skoro takie wydarzenia ogólnie nie istnieją? Pogratulować, robić swoje. Bądźmy lepsi od siebie samych z wczoraj, wtedy nie będzie tyle bólu, nie będzie tyle przejmowania się, bo będziemy tylko zwracać uwagę na swoją własną drogę, czyli to, na co mamy, moi drodzy, wpływ. Tego Wam życzę, spokoju, zadowolenia, radości. Dzięki, że jesteście. Dzisiaj godzina dwudziesta, słyszymy się na live, będę ja, będzie Dominik, będą tematy altcoinowe, bitcoinowe. Opowiem o tym, co się dzieje. Zresztą te osoby, które są na naszych live'ach bezpłatnych co środę, Nieraz piszecie, że jest dużo więcej wiedzy niż na niektórych płatnych produktach, bo ludzie po prostu za dużo wprowadzają zamętu zamiast informacji a propos odkąd dokąd co jest możliwe. Dziękujemy. Dzisiaj dwudziesta, zapraszam serdecznie, linki są pod filmem. I też jedna rzecz, jak zostawicie, moi drodzy, maila, to z automatu też dostaniecie bezpłatny dostęp do naszej grupy otwartej i do kursu. Stąd tam macie też kurs bezpłatny, żeby wszystko sobie poznać, zobaczyć, o co chodzi, z jakiej perspektywy co omawiamy. No i tyle. Dziękuję bardzo. Dobrego... Dobrego co? Dobrego dnia. Dobrego dnia i dobrego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie. Słyszymy się o dwudziestej. Cześć!